Cześć, witajcie. Ja jestem Raf Abramo i zapraszam Was na kolejny odcinek z serii Chinese Frontiers. Słuchajcie, tak mnie wzięło, że nawet mi nie przeszkadza sąsiad na górze, który gdzieś tam sobie wierci. Eee, co jest? A to jest młotek, sorry bardzo. No, o. Więc, no, lecimy z tą wieżą, nie? E, miałem to zrobić poza, e, poza nagraniem, ale po prostu, no, nie mogłem po prostu usiedzieć, żeby sobie nie pogadać do was. E, po prostu, no, powiem to, co mi dziecko mu powiedziało, bo kiedyś się mnie zapytało: tata, wie dlaczego ja tyle gadam? No dlaczego? No bo słowa nie mieszczą mi się w buzi i muszę je wypowiedzieć, nie? To tak samo jest i ze mną. No choć czasami e, no wolę sobie pomilczeć, posiedzieć w ciszy, sobie pograć, nie denerwować was swoim gadaniem. Ale czasami, czasami człowiek musi. Tak samo jak w pracy. No pracuję z Ukraińcami, nie powiem. Można tam z nimi sobie czasem, czasem pogadać. O, ale no ale no co, no człowiek przyszedł, przyszedł do pracy, chciałby, że tak powiem, popracować w ciszy, spokoju, oderwać się od gadania, bo w domu to ciągle jest y, gadanie, że się im buzia nie zamyka. Są dwie dziewczyny w domu, więc jedna gada przez drugą. O, chcesz tu z dzieckiem pogadać, to ci się adwokat włącza w postaci matki. O. Chcesz z matką pogadać, to, to ci się włącza dziecko do rozmowy, bo ono też jest ważne. No nie powiem, też ma swoje, też ma swoje, że tak powiem, problemy, też chce się z, z, podzielić swoimi doświadczeniami, przepraszam, doświadczeniami, wrażeniami, tym, co się w przedszkolu dzieje. Albo co jej się śniło, albo co przeżyło, nie wiem, gdzieś tam kiedyś, bo jej się przypomni. I człowiek nie ma chwili spokoju. Jedyny spokój jest, kiedy sobie wszyscy pójdą, ty zostaniesz sam w domu i możesz się spokojnie zrelaksować przy grze, przy nagrywaniu filmów na, na YouTube'a, nie? Ale to, yy, no, Też czasami, czasami człowiek, nawet jak jest w domu, to chce sobie pomilczeć, w ciszy posiedzieć. A tu no nie może. Bo a to sąsiad wierci, a to kolejny stuka, a to tam jeszcze tam coś. E, dobra, ja sobie to... Nie, nie w tą stronę. No gdzie? Przecież ja to tutaj, to tutaj wrzucę. E, zaprawę też i piasek też. E, łopatę mam, ale... Czekajcie, ja nie powinienem mieć dwóch łopat. Ale mam metalową łopatę, więc możemy sobie wziąć metalową łopatę, którą kiedyś na budowie zdobyłem. No i dobra, no i tyle. I idziemy jeszcze sobie piasku ukopać. Pod czwóreczką mamy łopatę, bo nam się przyda. Nie wiadomo jak dużo mamy do tej wieży zrobić. Dowiemy się później, jak, jak skończymy. O, ale no swój, że tak powiem, kawałek pańszczyzny trzeba zrobić, nie? Stos piasku. Super. Dobra, i aż się kopiemy, aż się nam piasek skończy, albo się przeciążymy, albo obydwie łopaty się popsują. No. I właśnie staram się zagadać, żeby, żeby zagłuszyć sąsiada wiercącego, borującego tam ściany. No niestety mieszkam w bloku, więc jak ktoś kichnie na dziesiątym, to słychać u mnie na pierwszym. O. Przed domem, przed blokiem jest górka, która się kończy na wysokości mojego balkonu. Niby są drzewa, ale no, jak ktoś głośniej coś, że tak powiem, powie, się wydrze, no to jakby u mnie w mieszkaniu się ktoś wydarł. Dobra, jeszcze po tamtej stronie są, bo tak się martwiłem, że to troszkę nie, nie, nie tego. Czyżby nam punkt doszedł? E, poczekajcie. Jak na... A nie, nie doszedł nam. E, no to trochę kiepsko, bo bym sobie tutaj niebiańską lekki kopacz.
Wy, wy tego. Ale no trudno, no nie ma, to nie ma. Tylko troszkę, tylko troszkę się napełniło. I co, za każde takie kopanie to jest plus pięć y, takich punkcików? No dobra, no to będziemy kopać, nie? Żeby sobie ulepszyć. No mówię, tak mnie wzięło, że może być ciężko się od niej oderwać. Wiecie? Zapowiedziałem, że może na piątek będzie yy, E T S, a tu może być ciężko. Mogę nie dać rady. To jest zwykła trawa. Nie, zwykła trawa. Ryżu potrzebuję. Mam nadzieję, że jakoś niedługo się do pola ryżowego yy, dobierzemy, bo tak, tak powiem, na samej cebuli, na samej rzodkiewce to człowiek no niedaleko może zajechać, nie? Aczkolwiek rzodkiewka jest dobra. Cebula jest dobra. Podobno jak byłem mały, to cebulę jadłem jak jabłko. O, jak mi przykro, się łopata skończyła. No to weźmiemy sytą. Zobaczymy. Może będzie lepsza. Eee, dobra, i ciach. Kurde, piasek się skończył. No nie. A to glina. No ale gliny nie chcę kopać. No ale dobra, no jak mus to mus, no. Jak nie ma nic innego, to chociaż glinę se pokopię. Jeszcze gdzieś coś? Jeszcze tutaj. Wygląda jak kopiec kreta, ale okej. Dobra, idziemy jeszcze szukać piasku. Czekajcie, ile mam piasku? trzysta siedemdziesiąt trzy. Dobra, może starczy. Może starczy. Się tak zastanawiam, czy mi wystarczy tych bloków kamiennych. Zobaczę, może tutaj się coś odrodziło. Ale chyba nie.
Tu mamy glinę. No dobra. Dawajcie. A jeszcze tu. Dobra. Piasek się pojawił. Super. Tylko czemu tak mało? O, zaczyna się pojawiać piasek. Nawiewa wiatr. Nawiewa. O. Dobra, mamy. Nie będzie tak źle. Jesteś przeciążony. No do... Dobra, to jeszcze tego i wracamy, nie? No dobra. W stronę, w stronę domu to wracamy. Dobra, idziemy. Koniec na dzisiaj. W sumie na dzisiaj. No na teraz kopania. Pamiętajcie, że wszystko robimy jednego dnia. Bo tutaj ciągle jest ten, ten dzień, w którym się yy, znaleźliśmy u Jun. U Jun. Tylko że Jun to jest facet, a nie ona, nie? Yy, dobra, piasek. Tu tak. Yy, tu pięćset. No maksymalnie pięćset może być. Dobra, czterysta cztery nam zostaje. Yy, po, po, po. Czy ja coś mam posiane w ogródku? Chyba nie. Nie mam nic posianego. No dobra. No to co? Lecimy, nie? Szkoda czasu. Do wieży. Dobrze, że mamy tutaj bliżej, a nie tutaj do tego. Dobra, i jesteśmy na... Młotek mamy? Młotek mamy.
Dobra, no to co? Lecimy, nie? Swoją działkę zrobić. Odrobić swoją pań-, pańszczyznę. No to kopią, kopią i, i nic z tego nie ma. Czekajcie, bo to chyba nie było tam gdzieś odgałęzienia? Albo może nie, może coś mi się wydawało. Kurde, już zapomniałem. Dobra, tutaj. E, wiecie co? Zanim pójdziemy dalej robić, to może byśmy się przeszli, zobaczyli, czy się... Dobra, to jest nasz blok kamienny. Zobaczmy, czy się te y, pojawiły zaprawy. Bo może być mało tej zaprawy, którą mamy. Nie no, tylko cegły i ten. Nie ma zapraw. Kurde, dobra. No nic. A łopata? Łopata może się pojawi. No panowie, co z wami? Łopaty nie macie dla mnie? Przecież człowiek musi tutaj wszystko mieć swoje. Przychodzisz do roboty, to powinieneś mieć zapeł-, zapewnione wszystko, a nie tam tego. E, dobra, e, zbudujemy jeszcze jedno rusztowanie. E, czekajcie, rusztowanie. Zwykłe rusztowanie. Jak to nie mam wymaganych zasobów? Człowieku, co ty gadasz? E, to tak. Bambus i pożywiamy się cebulą. Nie to. Smacznego. O. Cyk. Dawaj jeszcze. Jedz ile wlezie. Dojdzie do końca? Dobra. Yy, no to tyle.
I proszę bardzo mi tutaj ustawić na górze rusztowanie. Oczywiście, że z drabiną. Cyk. I na razie starczy. Tylko żebyśmy się tutaj nie spierdzielili. Kurde. Nie chcę szerokiego. O, cyk. Ej. Nie wskacz tam do, do basenu, bo to nie jest woda. E, łopata, proszę. Łopata, nie cebula. Proszę bardzo. No, dobra, to zrobimy tak. Poproszę piasek. Piasek. Na razie weźmy ten mniejszy. Bambusa możemy na razie odłożyć. Później będziemy musieli iść po zaprawę jeszcze do wozu. Czekajcie, tu cyk. O. Proszę bardzo. I jeszcze wyżej, tak? Hmm, teraz pytanie. Kurde, dobra. Hmm, to będzie tak. Tutaj tak. Tutaj zrobimy. Kurde, no i tak bambus się przyda, i tak bambus się przyda. E, zaprawę jeszcze weźmy. I tak. Hmm. Będziemy robić rusztowanie. Szerokie rusztowanie. Dobra, niech będzie zwykłe rusztowanie. Ja sobie to tutaj, czy ja nie, za, żeby nie było tak, wiecie. Czekajcie, jak ja się odsunę, to też do, do dupy jest. Dobra, cyk, tu. Nie sobie tutaj kładkę. O, tu cyk. I tutaj sobie, o, postawimy drugie. Tutaj tak, żeby... O, później sobie tam najwyżej kładką, albo nie, dobra, dostawimy tutaj do tego. Cyk i na górze. I jeszcze tutaj cyk i na górze. Tutaj z tej strony trzeba by było coś postawić. Ten blok nam przeszkadza. Eee, Czy jak ja tutaj dostawię? Dobra, tu i na górze. O, i tu będzie dostawienie. Cyk. I na górze. I chyba wystarczy. E, super. W, jak w tym. Dobra, tylko ja bym sobie tak wziął to. Pytanie, czy ja z tym na górę wejdę? To jest... E, dobra. Dało radę. Dobrze, że się mogę przemieścić z tym. O, i tu na górę. I to postawimy tutaj. Postaw. Dobra, jeden. Cyk. No, bierzemy. I następny. I jeszcze jeden. I cyk. I teraz tak, ja bym tutaj zrobił jeszcze kładkę. E, kładka, kładka. No, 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 no. O. Starczy. I super. O, i jest zarąbiście. Dobra, bierzemy i lecimy dalej. Dobra. To weź to. To się nie spierdziel. I to sobie postawimy tu. No. Dobra, no. Prawie by się spierdzieliło, ale no na szczęście, na szczęście nie. I mamy przejście. Super. No i dobra. Pytanie, czy ja wskoczę? Skoczę. I coś mi się widzi, że to będzie tutaj ostatnie, co będziemy robić. Wiecie? Czekajcie, czwóreczka, cyk, piasek. O nie, jeszcze więcej, jeszcze wyżej. Jeszcze wyżej, no nie. Dobra.
No dobra, no trudno, no. Dawaj. Nie to. Tu. Bierz swój kawałek cegiełki. Czy ja z tym wskoczę? Dobra. I zaczniemy tu. Dobra, zaczniemy tu od ustąp z drogi. To ja se tu wejdę. I tu. No. A to cegły potrzebne. E, no to drewniane cegły. Dobra, to yy, odłóż z powrotem. Ale to mamy tutaj cegły. Dobra, to idziemy, wykorzystamy cegły z tam, stamtąd. Tylko, no tak, dobra, do pewnego momentu, później dalej cegły. Dobra, to idziemy, zabierzemy cegły. No co jest, że nie mogę zejść? Kurde, tak położyłem kładkę, co? Eee, młotek. Na ten czas, tak, zdekonstruuj. I poczekajcie, położymy to inaczej. Tylko żeby to, żeby mi to nie wadziło przy zejściu. Kurde, i tak źle, i tak niedobrze. Kurde, nie, nie, żebym to wszedł później. No właśnie. Kurde. Zdekonstruuj kładka. Dobra, później się to wy tego. Yy, później się to po, położy. E, dobra, idziemy się napić. Z drogi, gościu, z drogi. Ja potrzebuję się napić tutaj wody. Podobno dobra, dobra woda tutaj jest w tym, w tej kałuży. W sumie to jakaś rzeczka jest, ale dobra. Jeszcze. Jak się robi, to się pić chce, nie?
哎呀，身边有个门口。
Dobra, idziemy, idziemy z, tak jak powiem, se pożyczyć cegły. Wiem, że powinienem swoje mieć, ale możemy wykorzystać te, które tutaj są. Który tam się rozwalił? Czekajcie, tutaj gdzieś cegły były, dobra. Ja mam jeszcze tam. Czekajcie, a jak ja to zdekonstruuję, to one se spadną i nie muszę z tego, dobra. Weź cały blok. Tu odłóż z powrotem. No. Nie można tego tu postawić. Dobra. Skoro nie, to nie. No łachy bez. Ale ja se tutaj pożyczę. Mam nadzieję, że... Dobra, pożyczymy sobie i je tutaj włożymy w nasz kawałek muru. O, w sumie w nasz kawałek wieży sygnalizacyjnej. Kurde, mogłem tutaj z tej strony zrobić, albo gdzieś po środku wejście. A to ja mam dopiero czternaście procent wieży. To kurde. Będziemy tutaj się z tym bawić. Czekajcie, tutaj. E, tutaj odłóż. Dobra, weź. Ja se tu wskoczę i idziemy od tamtej strony. Zaczniemy. Kurde, muszę stąd zejść. Dobra, tu cyk. Dobra, narożnik jest zrobiony. Dobra, weź. Dobrze, że nie muszę schodzić. Tutaj cyk, kawałek. Eee, weź cegłę. Dobra. No bierz. Dobra, ja tutaj na razie bym skończył. O. I tutaj dobudował. Nie masz wymagania zasobu, zaprawa pięć. Kurde no. A przecież nie mam, nie mam, nie mam pieca. Znaczy, nie pieca, tylko tego.
Matko, ryżu nie mam. Dobra, o... No dobra, może być i tak. Skąd ja zaprawę wezmę? Ja mam tylko dwie zaprawy. Mm, dobra. To ja sobie tutaj sobie pomyślę, jak ja tutaj, skąd tutaj zaprawy zabrać, ale myślę, że coś wymyślę. Na pewno coś wymyślę, bo mam umysł i myślę, że potrafię myśleć, ale to ja tylko tak myślę, nie? A na razie to jak się wam podobało, to łapka w górę, subik, strefa komentarzy oczywiście należy do was. Ja zapraszam na kolejne moje produkcje, a tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia, hej!